związany z opinią szerokich kół. Ja się zastanawiam nad takim eksperymentem myślowym, żeby stać się adwokatem diabła i spróbować obronić opinię szerokich kół, czyli pokłócić się z Sokratesem. On mówi, że specjalista w danym temacie jest ważniejszy niż ogół ludzi. Czy udałoby nam się przedstawić jakieś argumenty za tym, że szerokie koła jednak warto słuchać? Macie jakiś pomysł na to? Ten eksperyment myślowy proponuję między innymi dlatego, że jak czytałem wiele dialogów Platona, niektóre po kilka razy, to ten argument związany ze specjalizacją, który się pojawia dosyć często, już trochę mnie nuży. Więc jak w Kritonie pojawia się kolejny raz ta gloryfikacja specjalizacji, to sobie pomyślałem, że mam dosyć trochę i